Jednym z zarzutów wobec prequeli jest rozmywanie się pewnych wątków z oryginalną trylogią. Jako przykład krytycy podają nagły atak demencji Obi-Wana, który po trzech filmach w Nowej Nadziei nie poznaje R dwa, a wręcz stwierdza, że nie pamięta, by kiedykolwiek był właścicielem droida.
Well, then the droid does belong to you.
Don't seem to remember ever owning a droid.
Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, co stało za tymi słowami i czy Obi Wan rzeczywiście nie pamięta swojego mechanicznego towarzysza. My musimy na pewno pamiętać, że Obi Wan w Nowej Nadziei to stary cynik, który lubi bawić się słowami. Bardzo często nagina on fakty po to, by móc przedstawić je z pewnego punktu widzenia. Oczywiście wszystko dla dobra sprawy. Kulminacją krętactwa Obi-Wana jest historia, jak to Vader zamordował Anakina. Nie inaczej ma się sprawa z R dwa. Wątek ten zretconowała książkowa kanoniczna adaptacja Nowej Nadziei pod tytułem Nowa Nadzieja, Księżniczka Łajdak i Chłopak z Tatooine. Została ona wydana przez Egmont w listopadzie dwa tysiące piętnastego roku. W trakcie treningu Luke'a na Sokole Millennium Han Solo miał usłyszeć szept Obi-Wana do R dwa. Dobrze jest znowu z tobą latać, mój stary przyjacielu. Te słowa jasno wskazują na to, że Obi Wan R dwa pamięta, tylko postanowił zataić tą informację przed Luke'em Skywalkerem. Związane jest to pewnie z tym, że Obi Wan nie chciał tłumaczyć zawiłości własnościowych związanych z robotem, bo gdyż musiałby pewnie wspomnieć o Anakinie Skywalkerze, jego ojca właścicielu R dwa pierwotnym, który zamienił się w Dartha Vadera, którego Obi Wan pozbawił trzech kończyn, a to mógłby młodego Luke'a skonfudować i nastawić wrogo do Obi-Wana. No a poza tym, z pewnego punktu widzenia Obi Wan nie skłamał, bo stwierdził, nie pamiętam, bym był właścicielem droida. Jednak chwila, moment, co z R cztery?
Oh dear.
Był to robot towarzyszący Obiemu przez dwa filmy i serial. No cóż, możemy tylko zakładać, że robot nie należał do Obi-Wana, a był przez niego tylko użytkowany. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że materiał okazał się interesujący i przyda Wam się w poszerzaniu Waszej wiedzy. Niech moc będzie z Wami.